Wszystkim na kolejnym odcinku jesteśmy na przejście kolejowym. Blok Dobryszyce, ulica Leśna. Jak widzicie, tutaj nie ma światełek.
O!
Widzowie, to jest bardzo ciekawy przejazd, bo szlabany są firmy PAP. I tutaj mamy ciekawą nóżkę od szlabanu. Z kłódką. No i patrzcie, jak ten szlaban jest zniszczony. No i patrzcie, jak z niego farba schodzi. Tu i tu. Tam mamy budkę z różnika. Patrzcie, jak się ten znak ostrzeżenia tutaj zamazał.
Leci towarowy.
Osobowy!
Osobowy. A wiecie, to żeby hamownia poleciała.
Tutaj mamy numer skrzyżowania. Widzowie, tutaj w krzakach leży kawałek szlabanu drewnianego. Tutaj mamy te drewniane szlabany. Jeszcze tu jest drugi. To chyba też były PAP. Widzowie, znowu był dzwonek, że się szlabany będą zamykać. To może się zaraz będą. O, nie. O, zamykają się, widzowie.
Widzowie, pamiętajcie o komentarzu, subie, łapce w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!